Jakąś gówno rolę mam. Investigator. Ej, usuwam ją, widzowie, bo ona jest zbugowana. Mam już ją piąty raz. Nie ruszamy, nie ruszamy. Już każdy sobie przeczyta.
Ale chwilę pójdą.
Dobra, dobra, startujemy.
Ale wielki brat.
To ja.
Dobra. Kolory. Diabluch czarny. Szok. Nyson różowa. Neuracht zielony. Smurf jasno-zielony. Kto jest ultra różowy? Angelka. Flashbang, nie żyje.
I'm glad you came along.
A pozdro.
Hejka.
Ile to trwa? Ja nawet nic nie widzę.
To na pewno nie był thorek.
Ja dostałem flashbanga!
Ja nic nie widziałam.
Ja dostałem flashbanga!
Dobra.
Blind.
A więc dwie osoby, które były obok ciała, biegły pewnie już po nim. Był zwierzak,
Jest to albo Angela, albo
Dobra.
Tak, ja biegałem, miałem mleko, biegałem dookoła.
albo Naja,
Smurf.
Albo zwierzak.
Na pewno nie ja.
A gdzie było
No. Jedna z czterech osób.
Nyson i zwierzak obok.
Albo Naja, albo ewron, albo zwierzak, bo one przebiegły w tamtym miejscu.
Będę miły, przez pierwsze rundy będę nim miły.
No albo ja.
A gdzie było
ewron i anime też ewron ustawia Garę jako postać w Amongu.
Podejrzewam, że
Ja nawet nie wiem, czy to jest Gara.
Nie wiem, bo miałem flesza.
Chłop po prostu wygląda śmiesznie.
Bo flash poleciał i poleciał.
Mam taki plecak.
Tak, nie widzisz, masz
Ten, kto rzuca flesza, to on
Jestem czerwony.
On widzi wszystko.
Tak, tak.
On widzi, on widzi.
Okej.
Smurf jest killerem.
Smurf killerem, no bo od razu wiedział, gdzie kto był.
No nie, bo tak się składa.
Dokładnie, on zabił i od razu zreportował.
Ze mną w prawo pobiegł Jacob i Slay, więc to też oni.
Tak się składa, że nawet nie zreportowałem po pierwsze, a po drugie widziałem, bo zależało mi
Pozdrawiam.
Zreportowałeś,
bardzo, no, i zależało mi bardzo na tym, żeby wiedzieć, kto przebiega przez jedno miejsce, w ten sposób powiem.
I already voted. voted. Nie plecak, tylko wazon na pasek. Wazon na piasek.
Ale to nie znaczy, że muszę być killerem.
To jest plecak. Mam w nim książki.
Ja myślę, że to jest Smurf, który próbuje też
Pozdrawiam. Cześć, Anej.
Co się stało?
Co się stało?
Co się stało?
Smurf z siebie. Czyli Smurf oznacza, że był killerem.
Sytuacja jest taka, że jest jedna rola miła, vigilante, że jeżeli odgadniesz czyjąś rolę, teraz na głosowaniu masz taki przycisk, to ta osoba umiera, albo killer też ma taką rolę, jest asasinem i może odgadnąć czyjąś rolę, więc Smurf się przyznał albo, że jest killerem, albo coś i ktoś go zabił. Albo sam się zabił.
Nie wiem, czy to nie będzie metagaming, ale rola może tylko być raz?
Tak. Nie może być dwóch tych samych.
No to
A to nie jest tak, że może Smurf był vigilante i źle trafił?
Mogło, jeżeli trafisz źle, to sam umierasz.
No to nie. Nie był.
Nie wiadomo, co się wydarzyło.
Nie był vigilante. Jeżeli jest tylko możliwość jednej roli, to nie był.
O mój Boże, ktoś teraz Slay Proxy.
No, ktoś może zajebać.
No ale czekaj! Skoro u złych, która zabija odgadając rolę.
Nie mogę. Ale jest kilka, ktoś się może, no kilka może mieć.
Jak? A może
Nie no, tych samych nie może być.
A może ja fejkowałem?
Jest po jednej roli, po jednej Dobra, nikt nic nie zrobił.
A może ja fejkowałem, jestem weteranem.
Wiadomo, Smurf był... Jeżeli Smurf umarł, to i tak jeden killer mniej, nie? No, pozdrawiam.
No tak.
Można skipnąć.
Dobra, a czemu Jacob tak cicho siedział?
Jacob jest drugim killerem, bo jest drugim killerem.
Nie wiedziałem, co się dzieje.
Ogarnia sterowanie, no.
Bo Jacob mikrofon podłącza.
A uwaga, nie uznajemy alibi, nie wiem jak się gra, albo pierwszy raz gram.
Ale nie, no ja wszystko wiedziałem.
Proszę bardzo, od razu tylko mówię, od razu tylko mówię. No, nie uznajemy tej wymówki. Dobra, Szmerix napisał at ewron, Smurf był traperem i chłop ma ikonkę tylko słuchanie. Szmerix, jak masz tylko słuchanie, to puść tą klawiaturę, spoilerowcu. Myślałeś o tym kiedyś, żeby nie psuć ludziom zabawy? Jakbyś kiedyś na przykład poszedł na lody, nie? Takie wiesz, z automatu. Ja bym ci tego loda na chodnik. Cieszyłbyś się? Myślę, że nie. A ja bym ci powiedział, no lepiej dla ciebie, żebyś nie zjadł tego loda. Zdrowiej. Ciekawe, co byś wtedy powiedział, chamie. Bardzo dobry przykład, bardzo dobry przykład. Kolejny dobry przykład Kamila Ewrona. Pozdrawiam. <laughs> Miałeś być miły. Jestem! Dobra, kto to jest? Xen. Neuracht dead. Dlaczego Jacob go zabił?
Duszkiem?
Jacob nic nie może mówić. A! Nic nie możesz mówić, Jacob, jesteś zmiutowany. Okej, słuchajcie, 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 słuchajcie. Mamy rolę blackmailera. Jeden impostor z blackmailerem. On może raz na rundę kogoś zmiutować. I Jacob
A ważne pytanie.
Sam zmutować?
Właśnie, czy sam siebie może?
Nie, nie, ale inny impostor może swojego kumpla zmiutować. Okej. Sam siebie nie może, sam siebie nie może.
Ale Jacob biegł teraz dopiero do nas do tego, do
Ja chciałem powiedzieć, że to był zwierzak.
Też chciałem powiedzieć, że to był zwierzak.
To był zwierzak i z prostej przyczyny, ponieważ pierwsza sprawa jest taka, że Granat, który był właśnie w tym miejscu, gdzie my jesteśmy teraz.
spin, nic nie widziałem w tej rundzie. ale investigatora chyba rola.
Pierwsza sprawa. Druga sprawa jest taka, że Smurf biegał przy zwierzaku cały czas, więc możliwe, że
no dobra.
Nie, to jest jeszcze stary wiadomość. Zobacz, zwróć uwagę na to. Nie, to jest zwierzak z drugiego powodu. Z powodu takiego, że pierwsza kill jak był, było mówione, że zwierzak biegał wokół i powiedział, że miał cały czas flesza.
Drodzy widzowie, kocham was. Hasło do gry jest takie.
Podobno.
Zapraszam
Paradoksalnie to on rzucił tego flesza na pierwszym ciele, ponieważ tutaj u nas byliśmy w medzie.
Wbijam, dobra, widzimy się w grze.
zwierzak, uwaga, znowu jak zwierzak się pojawił, pojawił się również fleszyk.
Ale nie,
Widzimy się w grze.
Fleszyk.
Nie, Jacob.
Tylko dwa sloty.
Nie, to Jacob.
No ale Jacob nie może być, bo nie mógł sobie sam dać
na niego, no.
No.
blackmailera, a jak
To jest zwierzak.
Drugi impo mógł dać, nie?
Ale impostor impostorowi może dać blackmaila.
No.
Impostor inny swojemu
No ale bez sensu, po co by miał dać?
A to wy dwójkę tak gadacie, że co, jesteście razem, zwierzak ze Smarty i co mówicie teraz tacy jacy jesteście?
Tak.
Ale nie, chodzi o to, że mówię, że wbiegał Jacob.
A kto jest Smarty?
Dzięki działa ewron Armata.
Smarty to jest drugi impostor.
Pierwszy raz tak samo dostałem mleko i teraz to samo.
<laughs>
Ale w sensie, kto ma nick Smarty?
No to ja, dzień dobry.
A Boże, przepraszam, dobra.
Smarty ma nick Smarty. Are you dumb? Ja!
No to chyba nie był Smarty.
Nie, to był Smarty, bo ja zgadłem jego rolę, był Blackmailer.
O mój Boże!
No a czekaj, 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 jeżeli zgadłeś jego rolę...
Ej, no ryzykowałem, no!
Dobra, bo już Smarty mnie sprzedał, no już.
Slayprox jaki klacz w pierwszej grze, co się dzieje?
Smerfowska, jak biegasz, debilu, nie żyjesz, to rób taski,
Wyobraźcie sobie być blackmailerem i nie mutować zwierzaka co rundę. Jezu, jaki błąd.
No.
Dobra, powinno być easy. Wiadomo, pierwsze rundy tak nie wiadomo jeszcze kto ma jakie role, jak ktoś jest nowy, ale wiadomo o co chodzi, no nie?
Jest git.
O! Dobra. Czat, wiecie co ja mogę robić? Jako ultra investigator? Sprawdzać, czy ktoś nie zniknął w wencie. To jest hit. Okej, Nyson. Slayprox. Diables jaki gruby. Dlaczego on nagle jest taki gruby? Dobra, tutaj do wenta nikt nie wchodził. Okej. Cześć, Shizu. Okej, do tego też nie. Ja mam. Kto to jest? To jest pomarańczowy? Kremowy? Dobra.
Czy to coś do mnie?
Nie, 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 nie. Dobra, dobra, dobra. Muszę przyjrzeć się wam. O mój Boże. Okej. Wiem, kto jest killerem.
Ja tylko chcę powiedzieć, że jestem stuprocentowo czysty, bo oni w dwójkę byli przeciwko mnie.
Jest Albo Thorek, albo Naja.
I byli zabójcami.
Raczej Naja.
Thorek, Raczej...
Teraz już wam mówię dlaczego. Już wam mówię dlaczego. Jestem investigatorem i widzę ślady stóp, gdzie kto chodził. I różowe ślady skończyły się na wencie. Różowa osoba wp***a się do wenta.
Ale czemu ja, jak Thorek też jest różowy?
Bo jesteś różowa, Ariuda!
I wygląda, ale on też jest różowy.
Dlatego powiedziałem albo Thorek!
No to Thorek!
Nie, to Naja.
Ja jestem safe.
Thorek?
To Naja, to Naja, to Naja.
Jak Naja? No dlaczego Naja? Ja robię questy.
Okej, bro.
No stop! Cały czas to Thorek, przysięgam.
A nie
Ja nic nie powiem, po prostu zagłosuję na Naję.
Nie wiem, jaki task jest w wencie, ale generalnie jeżeli robisz taski, no to
Przeczyć wenta.
Bez kitu, bez kitu. Naja,
No, ja na przykład mogę tak, że jest ze Slayem
Ja skipuję, ja skipuję.
Ale
Polecam skipnąć sobie.
Bo wszyscy byliśmy na środku, nie? W kupie, no nie? I tak wszyscy sobie chodzą, milion mam śladów i nagle patrzę, a jeden różowy ślad odbił się w stronę lewego generatora.
Bardzo, no, takie różowe.
Nie, nie, nie. Proszę bardzo, Naja, no jest Diables.
Ja wiemy, kiedy ty kłamiesz.
Ja zagłosowałem.
Tak, tak, jak najbardziej. Slay
Kto kłamie, kto kłamie?
Kamil, jak dziecko cię dało porobić. Jak dziecko, Kamil. Jak dziecko się dałeś porobić. Jak dziecko się dałeś.
Dobra współpraca Naja to była, wiesz?
Ale strong.
Nie gadaj!
Ja oddałem głos za
Co tam się stało?
Tak, jak
Co tam się działo?
Musiałeś pomylić różowy z pomarańczowym.